Woda, jeden z podstawowych filarów przetrwania. Czym więcej, tym lepiej. Oczywiście zasady takie, na które zawsze zwracamy uwagę, nie pijemy wody ze stojących zbiorników, gdzie nie ma roślinności wokoło zbiornika, bo może wskazywać na to, że jest jakaś tam zatruta woda chemicznie. Gdy jest rzęsa, która wskazuje na to, że na pewno tam są jakieś mikroby, które mogą nam zaszkodzić. I zawsze taką wodę, którą pobieramy z jakiegoś tam zbiornika, musimy przefiltrować, a co najważniejsze, przygotować. Tak naprawdę możemy pić wodę jedne ze źródełek, które są na 90% bezpieczne, bo ta woda wypływa gdzieś tam spod głębokich czeluści. Zanim pobierzemy wodę z takiego zbiornika, trzeba upewnić się, czy nie pływają w niej truchła jakichś dużych zwierząt. Nic innego nie trzeba zrobić. Co trzeba zrobić? Przejść 100 metrów, 150 w jedną, w drugą stronę i zobaczyć, czy nic nie ma. Jeżeli nic nie ma, jest ok. Jeżeli jest to teren bagienny, a rzeka na przykład wypływa z bagien, to jest bardzo dobra filtracja, naturalny filtr, więc wystarczyłoby taką wodę przygotować. Wodę bierzemy. Ta woda wydaje się być czysta, ale mogą tam żyć jakieś mikroby, żyjątka, które doprowadzą nas przy rozwolnienia, a rozwolnienie to ujemny deficyt wody, możemy się wykończyć. Więc bierzemy taką wodę i niesiemy do filtra. Nie mam pewności co do czystości tej wody lub nie ma innej. Można obejść te wszystkie zasady, które wcześniej wymieniłem, tak zwaną indiańską studnią. To nic innego jak naturalna filtracja poprzez <clears throat> brzeg wody. W wodzie z tej strony na pewno są mikroby, ryby sikają, takie inne rzeczy.
Indiańska studnia to nic innego jak wykopanie dołka obok linii wody i woda w naturalny sposób zaleje dołek i przez kilka godzin ta woda będzie oczyszczona właśnie z powyższych bakterii. Gdy woda osiądzie, tą wodę praktycznie będzie można pić. Nie zapominając o filtracji lub przygotowaniu. Przystępujemy do wykopania indiańskiej studni. Dołek jest głębiej niż lustro wody, więc za jakiś czas woda zacznie przepływać przez ścianki. Nawet już tutaj widać wilgotną ziemię. Minęło kilka minut i już woda zaczyna wyraźnie wypełniać dołek. Minęło 5 minut. Woda zaczyna już powoli przesiągać przez warstwę ziemi, jednocześnie filtrując się. Jeżeli tutaj pan z kamerą podejdzie, zauważy mokry dołek zaczyna się wypełniać wodą. Musimy poczekać jeszcze jakiś czas, aż wyrówna się do poziomu jeziorka. Myślę, że minął taki czas, że więcej wody się już tutaj nie naleje. No, co prawda czekaliśmy około 15 minut, ale jest. Proszę zauważyć, woda w tym momencie jest jeszcze gęsta i brudnawa. Musimy znowu poczekać jakiś czas, aż wszystkie te osady opadną i ta woda będzie w takim samym kolorze jak w jeziorze, aczkolwiek na pewno bez jakichś jajek i innych pasożytów. Nie jest najczystsza, ale ta woda na pewno nie ma biologicznych zarazków. Warto, żeby teraz przefiltrować ją przez filtr, a jak jest możliwość, na pewno ugotować.